As ventanas están mal.
Wędrowanie to takie powietrze, nie?
Todavía no.
Wędrowanie to powietrze.
No.
No i wspólnie chcielibyśmy zaprosić Was wszystkich do uczestniczenia w naszym Rowokół Camino, który odbędzie się w dniach od trzydziestego pierwszego sierpnia do pierwszego września. Idziemy szlakiem Pomorskiej Drogi Świętego Jakuba, startujemy ze Słupska, a dochodzimy gdzie, Pani Jolu?
Dochodzimy na święt, jedną ze świętych gór Pomorza, na Rowokół. Pierwszą świętą górę Pomorza. Serdecznie zapraszamy. Organizatorem pierwszej wyjątkowej pielgrzymki pod prąd szlakiem Jakubowym jest, są
Zakon Rycerzy Świętego Jana Pawła drugiego pod patronactwem Bractwa.
pod, a pa, patronuje Bractwo Świętego Jakuba Apostoła w Gdańsku i ja jako członek włączam się aktywnie i bardzo serdecznie zapraszam do uczestnictwa w tej pielgrzymce.